Cześć, chciałam dzisiaj dla Was nagrać haul zakupowy. No niekoniecznie zakupowy, ale ogólnie haul. I patrzyłam ostatnio w moje filmiki i po prostu się przeraziłam tym, że ostatni haul był z lutego. Więc już minęło <laughs> spokojnie pół roku i nie pokazywałam Wam żadnych zakupów, ani żadnych zdobyczy, które po prostu do mnie trafiły. I teraz chciałabym Wam pokazać bardzo duży miszmasz kosmetyczny. W związku z tym, że rzeczy kilka kupiłam sobie, kilka rzeczy dostałam i po prostu no, chciałabym się podzielić tym z Wami. I tutaj mam taką wielką kartonową pudełkę <laughs> i po prostu chciałabym Wam pokazać rzeczy. Wybrałam rzeczy takie moim zdaniem najciekawsze, ponieważ gdybym Wam miała pokazać wszystko, to chyba by ten filmik trwał z 50 minut, a chyba tego nie chcemy, bo kto by to oglądał. Więc może zacznę od początku. Może zacznijmy po prostu od twarzy i jedna z pierwszych rzeczy, jakie sobie niedawno kupiłam, to jest Beauty ten płyn, żel krem łagodzący do twarzy. Ja go kupiłam, ponieważ nigdy go nie miałam, zawsze miałam ten micelarny i chciałam po prostu spróbować, czy on jest dobry. Moim zdaniem jest fajny, natomiast wydajność ma bardzo średnią. Ja zazwyczaj używam żeli do twarzy kilku naraz, dwóch, trzech naraz, więc nie zauważam tej wydajności tak bardzo. Ten mam od około miesiąca i już mi się powoli kończy, więc no wydajność jest średnia, natomiast cena jest bardzo dobra i ten żel też mi się bardzo spodobał, więc no mogę go polecić. I też poszłam do Lidla, żeby kupić sobie następcę, bo wiedziałam, że on mi się zaraz skończy. I wiecie co, po prostu z tym historia jest straszna, bo to jest ten żel Cien i to jest ten peelingujący. Ja ten peelingujący miałam i pokażę Wam go w denku następnym. I go zużyłam. Zużywałam go równo rok i poszłam do Lidla, żeby nie kupić tej wersji. Po czym z nią wyszłam, ponieważ zmienili tutaj szatę graficzną i po prostu się pomyliłam i nawet nie spojrzałam, czy to jest ten peelingujący, bo wydawało mi się, że są same te zwykłe. No ale trudno, więc zużyję go połowę, odlałam Wojtkowi, więc no mam nadzieję, że <laughs> szybciej mi tym razem zużywanie pójdzie. I co do zakupów, to też sobie byłam w Rossmannie, ponieważ potrzebowałam kupić sobie szampon, bo ostatnio używam samych SLS-ów, co po prostu objawia się tym, że mnie włosy, znaczy skóra głowy swędzi. I stwierdziłam, że sobie kupię. I akurat była w promocji Alterra i oczywiście miałam ją kupić, ale tutaj nie dość, że było w promocji, to jeszcze jest to duże opakowanie. Wzięłam tę wersję taką nadającą połysk, ja nigdy jej nie miałam, więc po prostu chętnie jej spróbuję. Używałam jej raz, no na razie jest ok. Używam jej na zmianę z tymi szamponami z SLS-ami, które mam, bo po prostu chcę je wykończyć, a mam ich sporo, więc no poszłam po to. I też przy okazji był ten olejek do twarzy w promocji za chyba 8,50, czyli tam 3 zł różnicy, więc sobie postanowiłam go wziąć. Dajcie znać, czy go używałyście i czy jest fajny, bo ja po prostu olejki do twarzy lubię. No i po prostu chciałam go spróbować, nigdy go nie miałam, pewnie ładnie pachnie tym granatem.
I będąc też w Rossmannie, postanowiłam, że chcę kupić sobie, jak mam ten żel i mi się zaraz skończy, i mam ten peelingujący, którego nie chcę używać na co dzień, tylko po prostu tak od czasu do czasu, to sobie kupię coś, jakiś zwykły żel, nawet z SLS-em i po prostu no, chcę mieć zwykły żel do twarzy. I akurat w Rossmannie były te z serii Manuka z Ziai. Wzięłam sobie ten zwykły taki, bo tam chyba były tylko ten był w Rossmannie z tej serii i jeszcze coś było. Pasta, tak, ta pasta taka peelingująca. Więc wzięłam sobie ten żel, na razie jestem z niego zadowolona, może zachwytów nie ma, ale ja po prostu chciałam zwykły żel do mycia twarzy. On kosztował 8,99 w Rossmannie, tak jak mówię. I to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy, bo no tam jeszcze, wiecie, kupiłam sobie te skarpetki złuszczające w Biedronce, Batiste w Biedronce, no ale to już wam o tym nie mówię, jeżeli chcecie, to wam podlinkuję ostatnie haule z ogólnie wszystkiego i wszystko jest na blogu, więc po prostu dam wam linki w opisie i tam możecie sobie zajrzeć, jeżeli jesteście ciekawi. I teraz tak, pokazywałam wam też ostatnio szczotkę do włosów, tą z dzika, z tych włosia dzika i ja dostałam ją od sklepu Hairstore i dostałam też w gratisie, ja tego po prostu, to nie jest do recenzji, ja to po prostu dostałam tak o i to jest tak. Szampon to też z SLS-em, ze Schwarzkopfa, z tej profesjonalnej serii BC i to jest Oil Miracle. Ja miałam próbkę i tak nie za bardzo go lubiłam, ale wtedy ja miałam włosy bardzo zniszczone, teraz już takie nie są, więc teraz mi się lepiej sprawdza, tak zauważyłam. Dostałam też maseczkę z tej samej serii, taką, no ona nie jest duża, to jest 150 ml, ale powiem wam, że po pierwszym użyciu jestem całkiem zadowolona i w ogóle zaskoczeniem jest dla mnie to, że nie ma parafiny w sobie, więc bardzo na plus. I taki malutki olejek do włosów, do końcówek. To całą tą serię dostałam. I byłam też ostatnio na zlocie blogerek. To było 30 sierpnia. I dostałam no po prostu dużo kosmetyków. No nie będę was oszukiwać, dostałam dużo rzeczy. Natomiast chciałam wam tu pokazać chyba tylko kilka, ponieważ tak bardziej mnie zainteresowały. Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście na dole <laughs> będzie link z rzeczami, które dostałam. I tak, dostałam, w ogóle historia jest taka, że przed tym zlotem powiedziałam sobie, kurczę, będę musiała sobie niedługo kupić krem do twarzy, bo wszystko mi się kończy. I co? Powiedziałam to, a potem dostałam i w Shiny Boxie, i na tym zlocie chyba z 7 kremów do twarzy, więc wyobrażajcie sobie po prostu to. Po prostu mówcie sobie, że coś chcecie, a potem to dostaniecie nagle. I tak, kremy do twarzy dostałam, no chcę wam pokazać kilka, nie wszystkie. To jest AA z tej serii nowej, znaczy nie wiem czy nowej, ale wydaje mi się, że nowej, to jest Hyal Plus Collagen. I to jest z kwasem hialuronowym krem nawilżający na dzień i krem wygładzający na noc. I tutaj, no to są takie, wiecie, zwykłe słoiczki.
Szklane, ładne, sympatyczne całkiem. I tak, wiecie co? Pierwsza rzecz, jaka mnie zastanowiła, to jest to, że krem na dzień nie ma w sobie silikonów, a na noc ma. Teoria jest moja taka, że to jest po prostu zwykły marketing i po prostu jeżeli ktoś używa takiego kremu wygładzającego na noc, to się rano budzi i mówi: kurczę, jaką mam piękną skórę, po prostu ten krem jest cudowny. A tak naprawdę to jest silikon, więc tutaj nam wygładzi. Natomiast prawdę mówiąc, ja jestem o wiele bardziej zadowolona z tego kremu na dzień. Używam go od kilku dni i jak po tym mam wątpliwości, że może ten silikon troszkę mnie zapycha, to tutaj na pewno silikonu nie ma i po prostu podoba mi się ten krem. Jest delikatny, ma bardzo fajną konsystencję, taką lekką, lekko żelową. Szybko się wchłania i bardzo ładnie nawilża i niweluje takie nieprzyjemne uczucie przesuszenia na skórze. I naprawdę mi się on podoba. Mam go nawet teraz na sobie pod spodem, kiedy ja, wiecie, że ja nie lubię używać kremów nawilżających pod makijaż, to ten naprawdę, powiem Wam, że jakoś mi się sprawdza i naprawdę jestem zadowolona z niego. A z tego tak średnio, ale wiecie, to jest dopiero kilka dni testowania, więc tak naprawdę dam Wam znać, jak coś dalej potestuję. I też ogólnie AA to jest Oceanic, tak? I też dostałam kolejne kremy do twarzy i to jest Olian i to też jest Oceanic, ale powiem Wam, że ja tych kremów nigdzie nie widziałam nigdy. One też mają składy takie, no powiedziałabym, że zwykłe, takie no dosyć drogeryjne, ale nie są złe. I tutaj jest krem do twarzy hydroaktywny do cery suchej, odwodnionej i wrażliwej. Oczywiście go nie używałam, nawet nie wiem, jak on wygląda, bo nawet nie patrzyłam, ale to jest tubka, tak, to jest taka tubka. I z tej samej serii jest hydroaktywny żel pod oczy. No, będziemy po prostu testować, jak widzicie, teraz kremów mam naprawdę dużo, jeszcze dostałam z Love Me Green, jakieś tam z Shiny Boxów, no po prostu powiem Wam, że jest tego od groma. I następne rzeczy, które chyba bardziej Was zainteresują, bo jest to kolorówka, to moja kuzynka ostatnio wróciła z Anglii, bo była po prostu tam pracować i poprosiłam ją, żeby kupiła mi kilka rzeczy z Makeup Revolution. Natomiast kiedy ona wracała, to dopiero te szafy zaczęły być wprowadzane do Superdrugów i u nich, ona nie była w Londynie, tylko tam gdzieś indziej, więc u niej w Superdrugu na pewno nie było Makeup Revolution, ale postanowiła, że jeżeli nic mi takiego nie kupiła, to kupi mi coś, co po prostu mi wybierze. I dostałam taką paletkę. Jak widzicie, jest no naprawdę moim zdaniem bardzo ładna. I to jest paletka z Beauty UK, z tej serii Posh Palette. I to jest akurat numer 04 Galaxy. To jest jedna z najnowszych palet, znaczy ogólnie najnowsza, bo i tam chyba tylko 4 mają. Więc tutaj, jak widzicie, to są dosyć moje kolory, ponieważ mamy tutaj takie złota, ja bardzo lubię złota, zresztą widzicie na powiekach moich. I fiolety. Kocham fiolety, bo mam zielone oczy, więc mi pięknie podbijają ten kolor. No i po prostu jestem z niej bardzo, znaczy nie jestem zadowolona, jestem bardzo ciekawa tej palety, ponieważ w ogóle jej jeszcze nie dotknęłam. Nawet nie zrobiłam swatcha. Bo wiecie co, no tak to jest, że trzeba sobie najpierw te zdjęcia zrobić, trzeba na tę paletę się popatrzeć, a dopiero potem <laughs> jej używać, więc Karolina mnie prosiła, żebym zrobiła Jakiś test w ogóle tej palety, czy po prostu zobaczyła, wstawiła na bloga, powiedziała, że ja będę obserwować, jak tam w ogóle się ta paleta sprawdza, więc tutaj na razie wam ją pokazuję. Jeżeli jesteście ciekawi, to może zrobię nawet pierwsze wrażenie, jeżeli jesteście zainteresowani. I to jest tyle, jeżeli chodzi o... Jeszcze dodałam jedną taką szminkę z Collection, taki balsam wykręcony w formie kredki do ust, no ale on jest taki mniej ciekawy, więc po prostu tutaj nie przyniosłam. Też na zlocie była oczywiście zwykła ta wymiana, co wszyscy rzucamy swoje rzeczy, których nie chcemy, na stół i potem sobie z tego wybieramy. Ja sobie wzięłam kilka rzeczy, ale to chciałam wam tylko pokazać ten tusz z Rimmela Wonderful. I tak. Ja czytałam same właściwie niepochlebne opinie na jego temat, natomiast każdy ma inne rzęsy, tak? Jeżeli ktoś ma rzęsy rzadkie, krótkie, to wiadomo, że taką sporą szczotą, bo tu jednak szczoteczka jest całkiem duża, to sobie średnio poradzi, ale ja wam powiem, że ja po kilku pierwszych użyciach jestem całkiem zadowolona, on mi bardzo ładnie te rzęsy wydłuża i bardzo ładnie utrzymuje w ogóle skręt, więc no jestem na razie całkiem zadowolona, ale no tak, po prostu wzięłam, bo mi się tusze kończyły, jeżeli widziałam, że ktoś oddaje tusz, to czemu mam sobie nie wziąć i nie przetestować. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o takie rzeczy bardziej normalne. Dostałam też jedną paczkę od, właśnie tutaj mam ten karton, od sklepu portalu takiego, Strefa Urody. Ja dostałam kosmetyki, które sobie sama wybrałam z firmy Yoko, Virtual i Ingrid. I po prostu miałam zrobić nimi makijaż. Tego makijażu nie będzie ani na blogu, ani na kanale, więc tutaj nie możecie się nie martwić, że po prostu będę wam jakąś reklamę robić tych rzeczy. Ja po prostu je dostałam i pytanie jest takie moje, czy chcecie w ogóle recenzję tych kosmetyków, ponieważ moim zdaniem kilka jest naprawdę do niczego, kilka jest naprawdę w porządku. I po prostu chciałabym się zapytać Was, czy chcecie. Ja tutaj na przykład mam puder matujący z Yoko, mam tutaj taki róż z Yoko, to w takim kolorze całkiem ciekawym. Mam też podkład z Ingrid, mam pomadkę z Virtual w takim dziennym kolorze, więc to jest po prostu moja propozycja. Ja tutaj Wam nie chcę tych kosmetyków pokazywać, chciałam się tylko zapytać, czy chcecie taką recenzję, bo ani mnie firma o to nie prosiła, tylko po prostu chcę się Was zapytać, czy Wy chcecie. I to jest w ogóle cały mój haul taki, który chciałabym Wam bardziej pokazać. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie mi znać na przykład na temat tego olejku, albo na przykład jak się u Was sprawdza ta seria z Ziai Manuka. Ja jestem bardzo ciekawa i mam nadzieję, że przyjemnie Wam się to oglądało. Trzymajcie się, cześć.